Super! A Antek, jaki jesteś biały.
Ej, oko mi spływa! O nie, no nie wierzę! Znowu będę musiał malować oko! Co tu się dzieje?
Daj mi róż.
Proszę.
Świeżaki! Trzymajcie kciuki za mnie! Ja już nie mam nic! U mnie koniec! Jeszcze raz się tak naprawdę chciałem oszukać. Aaaa, koniec!
Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj, tak jak obiecywaliśmy, będziemy malować Antka.
Co?
No tak.
Jak tam nie było żadnej obietnicy, że Antka pomalujesz?
Na kolorowo, bo pisaliście, że wiele osób chciało na biało, niektórzy na różowo i także na fioletowo. Więc nie mogłam wybrać, więc zrobimy na kolorowo.
O, super, Antek, będziesz wyglądać czadersko.
No nie!
Ho, ho. Już nie mogę się doczekać.
Przecież ja tak tylko powiedziałem pod filmikiem, żeby tam były 300 łapek w górę i mi starczy.
No właśnie.
Myślałem, że wy dacie z tego, z 250 tych łapek, no.
Ale tak, słucham.
Tosia, a ile jest teraz łapek?
No właśnie, najlepsze jest to, że łapek nie było 300, nie było 200, tylko było o wiele, wiele więcej, bo
A ile z łapek? No. No?
A ile, Tosia?
było 4300 łapek w górę.
No ile było? Ile?
Także Antek,
Zrobiliście to 4300 łapek, jesteście szaleni!
no jesteście
I wspaniali!
Wow!
oczywiście
Buziaki dla was!
Wspaniali, tak jest! Dlaczego się tak nie cieszę, bo zostanę zaraz tak
pomalowane, tak jest.
będę jak tęcza wyglądał, tak będę was zaraził.
Będziesz kolorowy.
No dobra, no ale co? Jak już obiecywałem, tak dotrzymam słowa dla was. Zobaczycie, jak się pomaluję, a zaraz po tym lecę się kąpać do pralki. Ha! A słuchajcie, dobra dzieciaczki. No, tak sobie gadu, gadu, tak.
Tak, tak. No.
Ja spełnię tutaj to, co obiecywałem. A przydałoby się, żebyście wy coś może zrobiły, co?
No, może...
Co masz na myśli, Antek?
No?
Ja nie wiem.
No słuchajcie, jakiś challenge? Nikola z mamą?
Jej!
Słuchajcie, no.
Wiem! Może Pie Face?
Nie!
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 Nie zobaczymy, słuchajcie, mamy 3 gry. Może pokażemy, jakie mamy gry, czy nie?
Tak, pokażmy.
I sami wybierzecie, zaraz wracamy.
Tak, wybierzecie.
Pie face, pie.
Uuu, wracamy! Zobaczcie!
Jestem za tą wieżą.
Zobaczcie!
Jestem za tą wieżą.
<laughs> Widać kawałek Nikoli? Słuchajcie, to są gry, w które możemy zrobić challenge, Nikola i mama.
Pie face.
I teraz wy piszecie w komentarzach, która gra, czy balon, czy tutaj kłamca wyżej, czy niżej pie face,
Balon. Kłamca. Jej, pie face.
szalona spłuczka oraz tutaj mamy grę jeszcze prawda czy fałsz.
Prawda czy fałsz?
Więc tak naprawdę decyzja należy do was. I dziewczyny, ile musi być łapek w górę? No ile, no ile? Ja tam naprawdę ufam naszym widzom i dawają dużo łapek w górę, to 300 to było pikuś dla nich, słuchajcie, pikuś!
To może...
O!
Podaj już, Nikola?
Chcemy cię widzieć.
Tak, chcemy cię widzieć, co?
Ach, no wreszcie.
No to ile, dobra, to 1000 łapek było, 300, to podwyższamy stawkę prawie ponad o 3 razy.
Witajcie. Tak. Tak.
1000 łapek w górę i dziewczyny nagrywają jaką tylko chcecie grę.
Tak. I piszcie w komentarzach.
A grę? O, piszcie w komentarzach, którą tą grę.
Pie face.
Ale przepraszam, nikt mnie nie spytał o zdanie.
<laughs>
Ja się wstydzę. Ja się nie będę grała już. Nie.
To ja ją odwstydzę, słuchajcie,
Pie face.
Nie, nie,
ja ją
No właśnie, nie
nie.
odwstydzę.
przejmujcie się.
Tak.
Nie przejmujcie.
Nie, słuchajcie, dobra, później zliczymy.
Pie face.
Nikola.
To nie ty wybierasz?
Wybierają i w komentarzach będziemy czytać i którego będzie najwięcej, bo przeliczymy, to wtedy to wygrywa.
Tak.
O.
Ale o tym balonie też jest fajna gra. Balon jest fajny, prawda, czy fałsz.
Fajna, szalona spłuczka też jest fajna.
No, pie face.
Prawda czy fałsz i kłamca.
Tak.
I kłamca.
Dobra, to co? 1000 łapek w górę?
Tak.
Zróbcie to!
Zrób.
Wow. No, a ja dobra. Robię swoje wyzwanie. Uuu.
Czekałeś się?
Nie bój się, Antek.
Nie.
Boję się.
Nie bój się.
Dobra.
Boję się.
Biorę i biały, jak bałwan. <laughs> Haha, biały.
To ja może wstrząsę tutaj o tym.
Ja się tu pokażę, o. Trzymajcie kciuki za mnie, moi kochani.
Dobra. Daj mi oko.
Nie na oko, nie, bo ciężko schodzi z oka.
Tak.
Dobra.
Cały musisz być pomalowany.
Jakieś kropki mi zróbcie. Jak krówka.
A! <laughs> Ten też już działa, proszę. Dobrze, musisz obracać i teraz musisz wstrząsnąć jeszcze. Kola.
A co ty mi, Tosia, tu dasz, fiolet?
Obróć tutaj, pokaż nam tutaj z tej strony. O, super! A Antek, jaki jesteś biały.
Ej, oko mi spływa! Ja, moje oko, Tosia, zobaczcie na moje Znowu będę musiał malować oko! Co tu się dzieje?
Daj mi róż.
Proszę.
Świeżaki! Trzymajcie kciuki za mnie! Ja już nie mam nic! U mnie koniec! Jeszcze się tak naprawdę chciałem oszukać. Aaaa, koniec!
Dobrze.
U mnie koniec już.
Jesteś kolorowy, super wyglądasz.
A to wszystko?
Wszystko.
Antek, jesteś, wiesz co, kolorowy bardzo.
W sumie, wiecie co? Że mi się to chyba podoba, jak ja wyglądam. A wy jak mi oceniacie? Ano, sami tego chcieliście. Antek, 300 łapek miało nie być, a tu jest ponad 4000 i o! Tak mnie wrobiliście.
Dobra.
Pokaż się.
Starczy już tutaj tego psikania, bo zaraz zarobicie z
Ma!
Oko twoje!
mojego... Tak, słuchajcie, będę musiał mieć nowe oko niestety. Tosia! Bo niestety. Tosia, bo dostajesz kopa zaraz!
Ojej! <laughs> Jeszcze mi się pomalował.
Pokaż mi to oko.
Oj, Antek.
Przebrechtaj! Zobaczymy ty za tydzień, jak wy będziecie... Gdzie za tydzień? Nie ma? Coś czuję, że to 1000 łapek to wy w 2 dni będziecie mieć... I będziecie mieli wysmarowaną twarz bitą śmietaną.
Nie, nie, nie wiadomo.
Nie, ja tak.
Ja nie wiem.
No zobaczymy, zobaczymy.
<laughs>
Słuchajcie, zróbcie to, bo ze mnie się śmieją, a widzicie. O, dobra, ja idę się kąpać do pralki.
Tak, pożałowałam. Zobacz, przed chwilą myłam robiłam paznokcie.
O! A i teraz masz kolorowe. <laughs> Białe.
Już się zestrzeliła.
Aż sobie piękne.
Teraz taki nowy lakier jest biały, słuchajcie.
Pazurki.
To co, kończymy odcineczek, zapraszamy na... Pozdrowionka!
Pozdrowienia!
I słuchajcie, chcieliśmy wam podziękować za, Nikola, ile subskrypcji?
12 tysięcy.
12 tysięcy, słuchajcie! Jeszcze niedawno tydzień temu było 10 tysięcy, a już jest 12, jesteście, no, wspaniali, co to się?
Bardzo
Nikola?
Super ekstra, ekstra, ekstra jesteście.
dziękujemy. Ja jestem zaskoczona, super miło i dziękuję wam serdecznie.
Mua!
Naprawdę Nikola codziennie się pyta, wstaje i mówi, ile mamy subków?
Buziaczek.
Ja mówię, na minusie 500, nie tak już ściemam, tylko oczywiście, że idą do przodu.
Tak. No a potem wierzę.
A to tylko i wyłącznie zasługa wasza.
Wasza.
Wow!
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. To co? 1000 łapek w górę i dziewczyny.
Nie, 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 nie.
To się masz, no, no.
Aj, Antek, teraz będę ja musiała iść do pralki.
No to się razem wykąpiemy.
Ja się z tobą nie kąpię.
Ja to sobie tą pralkę nazywam, jak wiesz co? Taki kanał La Manche.
Tak, jasne.
Gramy w planszę, tak sobie wymyśliłem.
Hejka.
<laughs> Ja żartuję. Dobra, zapraszamy Nikola na co? Na pozdro.
Wienia.
Antek, ty wyglądasz naprawdę strasznie, wiesz? W ogóle chciałam ci
No
Pokaż mi się.
powiedzieć.
dobra.
Usta masz pomalowane, chciałam ci powiedzieć.
Zobaczcie, jak ja wyglądam. Ja to oceniam, że...
Jakby ktoś cię pobił trochę. Nie?
Nie, że jednak chyba się nie myję, bo mi się to podoba.
Pokaż?
No, wyglądasz fajnie. Super.
O matko, to oko straszne.
<laughs> Oko ci
Co oko straszne? Co oko straszne? Nie jest takie złe, słuchajcie.
Tragedia jakaś.
Dobra, kończymy ten odcinek, bo tutaj gadacie, gadacie, no.
<laughs> No. Pozdrowienia.
Pozdrowienia!
Wienia.
Pa, pa!
Pozdrawiamy Julkę z Poznania, która nam napisała taki ładny wierszyk i piękny rysunek.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy! Pozdrawiamy! Jarmar!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy Vexa Girl i jej pieska Nergala.
Nergala, pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Asię Kondukt.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Julitę Cieszkowską!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Magdalenę Reguła.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Smerfetkę MSP.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Jakuba Beresińskiego! Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Oliwię Florczak.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy Zuzannę Mikulską.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy Kingę Rzodkiewską.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.